No proszę Państwa, takiego Mercedesa to jeszcze nie widziałem. Zrobiony na granatowo i biało. Chociaż nie wiem, czy to nie podkład. Jeszcze ma czarne tablice i przepraszam, że wieje, no ale jest taka pogoda, co ja zrobię. Fajnie zrobiony. No takie różowe wnętrze, fotel już trochę wypierdziały. Porwany. Ale takie tuningi najbardziej lubię.
Remontujesz to?
Nie, nie, to nie mój. Ale też mam stare samochody. Właśnie fajnie zrobiony, dlatego sobie taki filmik krótki nagrywam.
79 rok gdzieś.
No, możliwe.
Nie no, miałem ich także
Aha.
wiem, o czym mówię. A co ze starych samochodów masz?
Znaczy, no ja polonezy mam. Ja mam 3 polonezy.